Na barkę, how, ale wow.
Hej! Wcale tak nie mówię. Nieważne. Przecież nikt nie wie, że chcę...
Ale ja wiem, moje sumienie wie, a rodzice się dowiedzą, że moje sumienie wie, to zbyt niebezpieczne, słyszysz? Zostajesz!
Że co? Poważnie? No to zobaczysz zaraz. Zrobię to, co ty. <laughs> Dorothy, nie słyszysz mnie, tak? O mały włos. Czas skombinować saperski kombinezon. Uzbrojona, urocza i gotowa do akcji! O, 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 o. Super! Nic nie poczułam! To działa! A, no wiesz...
Ostrożności nigdy za wiele, co nie?
O, o, to chyba Dylan. Musisz już iść. Dobranocka! Wow! O, nic mi nie jest. Zupełnie nic.
Minuta i trzydzieści trzy sekundy do...
Wielkiego boom!
Diesel! Dorothy? Nie bawimy się teraz w chowanego! O! Dolly! Gdzie jesteś? Mamy... A! Mały problem! Dolly! Dolly! Muszę je znaleźć, ale przecież zaraz będzie wielkie bum! Okej, muszę wziąć się w garść. Jestem dzielnym wojownikiem ognistej nocy. Nie, Dylan, nie! Zobaczysz, zrobię z ciebie miazgę! Przymknij się, Dylan! Dobra, potrzebna będzie zbroja. I hełm przeciwbombowy, i sprzęt przeciwogniowy. A teraz znajdę Dolly i Dorothy i wrócę do domu. Proste. O!
A,
A! O! Marsjanie? Witajcie na Ziemi! Zostańcie tu! Dokończymy tę rozmowę później.
tylko spokojnie. O, o, a, a.
<laughs> Wyjątkowo aportująco. Nie no, poważnie, jesteś ym, królową aportu.
Ha! Kto gra w tenisa?
piętnaście zero dla mnie.